W Èze jest najładniej na świecie. <laughs> Powiedz bonjour, nie wstydź się.
Bonjour.
Dzisiaj jedziemy na wycieczkę do Èze, starego miasta na górze. Już tam byliśmy kiedyś. W jednym z odcinków tam właśnie zaczyna się ścieżka niczego. Ścieżka niczego sobie, czyli tam Nietzsche spacerował i pisał tako rzeczy Zaratustra. We Francji papierosy można kupić tylko w punktach oznaczonym takim znakiem i nigdzie indziej się nie kupi. Jesteśmy już w autobusie, jedziemy. Jest jakaś chyba wycieczka. Nie wiadomo skąd, ale tak capi okrutnie, że fuj. Dojechaliśmy już do Èze i teraz się wspinamy do górnego Èze, czyli na Stare Miasto. Trochę tutaj zimno jest niestety. Nie przewidzieliśmy tego, że, że tu jest dużo wyżej niż poziom morza i tutaj jest chłodniej. I nie ma kurteczki i marzniemy teraz. Tylko Emilia była przezorna, roztropna i się ubrała. Emilii jest ciepło, a Paulinie jest zimno. A Paulina jeszcze jest osobą skąpą w tkankę tłuszczową, dlatego w ogóle ją zimno przemierza wszerz, wszerz i wzdłuż. Èze jest przepięknicze. Spacerując tutaj cały czas nie mogę się nadziwić, jak oni tu budowali te stare miasta w tamtych czasach. Wybierali sobie taką jakąś wielką górę odludną i postanowili, że zbudują tam miasto całe. I zbudowali. Z ciekawostek dotyczących Èze to na przykład powiem, że tutaj mieszkał Walt Disney w tym miasteczku. A do tysiąc dziewięćset chyba trzydziestego roku nie było tutaj wody bieżącej i płynącej. I ludzie musieli tutaj z samej góry chodzić tam na dół do dolnego Èze i zbierać wodę stamtąd i przynosić. Aż w końcu jakiś amerykański kompozytor, któremu się tu bardzo podobało i był chyba za wygodny, zasponsorował im instalację bieżącej wody. Èze jest takie ładne i klimatyczne, że jest to jedno z najpopularniejszych miejsc Lazurowego Wybrzeża. I to jest całkowicie turystyczne miasto, ponieważ tutaj tylko kilka osób mieszka w tym mieście. A tak to są restauracje, sklepiki, hotele. Także w tym starym, starym Èze na górze tutaj nie ma prawie w ogóle mieszkańców. W ogrodzie w Èze jest zakaz używania dronów. Kupujemy bilety i idziemy do ogrodu. Tylko się nie zahacz tak jak ja.
I jesteśmy z takim widoczkiem na Cap Ferrat i nawet kawałek lotniska w Nicei widać i lądujące samoloty się błyskają. Tutaj jest bardzo dużo ogrodów tak zwanych egzotycznych, Jardin Exotique, ale one polegają głównie na tym, że tu są same kaktusy, prawda, Paulinko?
No tak to wygląda.
Właśnie, także nie wiadomo w sumie, czy to jest fajne, czy nie.
Fajne.
Bo wszędzie jest to samo i są wielkie kaktusiska gigantyczne. Weźmy takiego jednego i sobie porzucamy. Paulus. I jesteśmy już najwyżej i wyżej się nie da. Jesteśmy w ruinach zamku. Chateau Èze. Jesteśmy w najwyższym miejscu. A tam jeszcze dalej można sobie zejść i tam jest, nie wiem czy widać, miejsce kontemplacji, taki na uboczu. Tam płynie strumyk, szumi woda i są takie drewniane leżaki, na których można sobie poleżeć i pomyśleć o życiu i o pracy. W Èze jest najładniej na świecie. A jednak to prawda, tutaj przy punkcie widokowym jest napisane, że widać stąd Korsykę nawet. dziewięćdziesiąt mil morskich stąd. Nie wiem, czy to możliwe, ale podobno skoro na panoramie jest, to może ją widać, ale dzisiaj nie, bo jest widoczność za słaba. Dziewczęta, płyniemy na Korsykę?
Tak.
I tu jest właśnie pokój medytacji. I też z takich ciekawostek dodam jeszcze, że większość tych starych kamienic tutaj w mieście Èze stanowi jeden hotel. Hotel Złota Koza. I to wszystko, co widać, to jest tak naprawdę, to są apartamenty, mieszkania hotelowe. Ale kwiaty, tu jest chyba wejście do restauracji hotelowej. I Złota Koza, to jest właśnie hotel Złotej Kozy.
Zamek Złotej Kozy. Z nosa. <laughs> Zjedliśmy focacci i jedziemy do Villefranche. Mam paprochy na obiektywie. I przepiękna trasa, którą można chodzić na golasa.
Nie rowerami, nie wchodzi w.
Idziemy w stronę starego miasta Villefranche. Wokół fortu nad morzem. I już doszliśmy do Villefranche. Dzień dobry Villefranche, bonjour. I fontanna w stylu francuskim, czyli cała obrośnięta glonami. Tutaj pogoda jest bardzo przyjemna, jest cieplutko, bo jesteśmy nad samym morzem, na poziomie zero. A tam, gdzie byliśmy w Èze, które jest tam chyba czterysta trzydzieści metrów nad poziomem morza, to było zimno, bardzo zimno, zimny wiatr wiał. W Villefranche dzisiaj spokojnie, cicho, nie ma ludzi. Chyba wszyscy są na zakupach. A tak wygląda w środku starej kamienicy. Klatka schodowa. Bardzo ładna. I wchodzimy w podziemną ulicę. Nie wiem, czy tam będzie cokolwiek widać, bo to jest ciemno. O, coś tu widać. Takie sobie przejście tajemnicze budowali kiedyś. Ło, tu jest nisko, zaraz moją czupryną zahaczę. I kolejna ulica podziemna. No. I tak tu właśnie jest ładnie. A tam się panu motorówka topi. Próbuję ją wyciągnąć, ale chyba mu się nie udaje. Zaraz będzie katastrofa morska.
Najpierw przejedziecie przez, Mon- przez Monako.
I kończymy wycieczkę na dzisiaj.
Monako to jest bardzo długi tunel, tam będzie pół godziny tunel.
Dziewczyny jadą jeszcze do Menton, a my wracamy do domu. Żegnam się, do widzenia.